W ostatnich dniach przez Kreml wieje przenikliwy zimny wiatr i nie jest to spowodowane zbliżającą się zimą. Całe strategiczne kalkulacje Władimira Putina oparte na założeniu, że Zachód jest zmęczony, a Ukraina wkrótce upadnie, zostały w ostatnich dniach zniweczone przez doniesienia z Berlina, Londynu i Paryża. Ten przerażający scenariusz, od dawna uważany za czerwoną linię, której Rosja próbowała zapobiec szantażem nuklearnym, nie jest już możliwy, lecz stanowi najmocniejszą opcję na stole. Wojska europejskie przygotowują się do wejścia na ukraińską ziemię. Tak dobrze słyszeliście. UE ponownie poruszyła kwestię wysłania sił pokojowych na Ukrainę, podejmując wspólne działania. To jest postrzegane nie tylko jako sygnał wsparcia, ale jako operacja lądowa, która zmieni losy kontynentu. Berlin pod przewodnictwem kanclerza Friedricha Merza porzucił powściągliwość i rozpoczął wyścig z Paryżem i Londynem o wysłanie sił pokojowych na Ukrainę. Brytyjski premier Keir Starmer potwierdził podczas spotkania z Zełenskim, że brytyjscy żołnierze są gotowi do wejścia na Ukrainę, gdy tylko walki ustaną. Ten trójstronny front, w którego skład wchodzi Francja, przygotowuje się do obalenia doktryny Putina, która głosi, że czas jest po naszej stronie. Rosja stoi teraz w obliczu nie ukraińskiej armii, której kończy się amunicja, ale potężnego bloku oporu wspieranego przez europejską potęgę przemysłową i militarną, z przejętymi przez Rosję funduszami w kasach i elitarnymi wojskami europejskimi na granicach. W obliczu takich kroków ze strony UE, Putin miał nadzieję przekształcić plan pokojowy Trumpa w porozumienie kapitulacyjne. Znalazł się jednak w obliczu zjednoczonego bloku europejskiego uzbrojonego po zęby, wyposażonego w rakiety Taurus i poprzysięgłego bronić Ukrainy własnymi żołnierzami. To, co Moskwa planowała jako marsz zwycięstwa, może teraz przerodzić się w strategiczne okrążenie Rosji. Jednak skrzydło Kremla najwyraźniej nie zdało sobie sprawy z powagi sytuacji. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow oświadczył, że Zachód chce zmienić plan Trumpa i sabotować wysiłki pokojowe. Ławrow stwierdził również w oświadczeniu, że chociaż zachodnie media są liczniejsze, ludzie bardziej ufają RT i Sputnikowi. Wygląda na to, że rosyjski reżim nie akceptuje potęgi militarnej wyłaniającej się z Europy, która najwyraźniej atakuje Putina na Ukrainie. Ale teraz jak europejska koalicja chętnych zamieniła marzenia Putina w koszmar i jak wkroczenie armii europejskiej na Ukrainę zmieni mapę, zobaczymy na waszych ekranach. Jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. W centrum wydarzeń leży ten kluczowy projekt pokojowy potajemnie przygotowywany między Waszyngtonem a Moskwą, ale całkowicie zmutowany przez interwencję Europy. Początkowo istniał 28-punktowy tekst, który zaostrzył apetyt Władimira Putina, utrzymując Ukrainę poza NATO i redukując jej armię.
Putin uznał ten tekst za de facto kapitulację Ukrainy. Jednak dyplomatyczna bitwa za zamkniętymi drzwiami w Genewie i Abu Zabi sprawiła, że tekst ten stał się dla Rosji pigułką nie do przełknięcia. To, co europejskie źródła wywiadowcze określiły jako 28-punktowy plan kapitulacji, przekształciło się w zrewidowany 19-punktowy plan bezpieczeństwa wzmacniający pozycję Ukrainy. Właśnie tutaj wkroczyła koalicja ochotników. Prezydent Francji Emmanuel Macron i premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer przedstawili bardzo istotną prawdę. Gwarancje na papierze nie powstrzymają Putina, powstrzymają go tylko stal i proch. To był bardzo stanowczy krok ze strony UE i najważniejszy krok w kierunku wysłania sił pokojowych na Ukrainę. Co więc zrobi ta europejska armia na Ukrainie? Plan zakłada znacznie bardziej wyrafinowany i strategiczny mata niż nagłówki sugerujące wojnę. Nie ma planów, aby francuscy i brytyjscy żołnierze starli się bezpośrednio z Rosjanami na linii frontu, przynajmniej na razie. Głównym celem sił pokojowych UE jest zabezpieczenie tyłów Ukrainy. Siły te mogłyby zostać rozmieszczone w strategicznych ośrodkach takich jak Kijów i Odessa, a zwłaszcza na granicy z Białorusią. Pomysłowość tego posunięcia jest następująca. Obecnie dziesiątki tysięcy elitarnych ukraińskich żołnierzy pozostaje bezczynnie na północy, czekając na ewentualny atak od strony granicy z Białorusią. Jeśli europejskie siły pokojowe osiedlą się w tych regionach jako północna tarcza, najlepiej wyszkolone ukraińskie brygady zostaną uwolnione i będą mogły zostać w całości przesunięte na front wschodni do Donbasu. To może być decydujący krok, który z dnia na dzień przechyli szalę zwycięstwa na korzyść Ukrainy. Z drugiej strony misja, którą prezydent Francji Emmanuel Macron określił mianem Sił Bezpieczeństwa Powietrznego, ma na celu ochronę ukraińskiej przestrzeni powietrznej. Oznacza to utworzenie de facto strefy zakazu lotów nad Ukrainą. Rosyjskie pociski będą teraz atakować nie tylko ukraińską obronę przeciwlotniczą, ale także najnowocześniejsze systemy w Europie. Największe zaskoczenie przyszło z Niemiec. Administracja berlińska, sparaliżowana od lat lękiem przed eskalacją, przyjęła zupełnie inną tożsamość z kanclerzem Friedrichem Merzem. 56% niemieckiego społeczeństwa, czyli ponad połowa, popiera wysłanie niemieckich wojsk na Ukrainę w przypadku zawarcia pokoju. Dowodzi to, że niemieckie społeczeństwo obudziło się z pacyfistycznego snu i czuje teraz rosyjskie zagrożenie u progu. Podczas gdy niemieccy generałowie przedstawili plan operacyjny Niemcy, który przewiduje przerzut 800 żołnierzy do 2024 roku w celu wzmocnienia wschodniej flanki NATO. Berlin był zaniepokojonym obserwatorem. Ale teraz Niemcy wkraczają w rolę rozgrywającego. Nawet prezydent Rosji Władimir Putin prawdopodobnie nie mógł przewidzieć, że UE zjednoczy się tak silnie i stanie ramię w ramię z Ukrainą.
Plan Putina był prosty, zanim UE podjęła wspólne działania. Rosyjski przywódca chciał odizolować Ukrainę, podzielić NATO i rozbroić Kijów. Ale zastał zjednoczoną Europę, która wysyłała swoje wojska i skutecznie przekształcała Ukrainę w bastion NATO. Innymi słowy, żądanie Kremla dotyczące gwarancji bezpieczeństwa zderzyło się z europejskim murem bezpieczeństwa. Jeśli europejscy żołnierze są tarczą w tej sprawie, to nowe pakiety uzbrojenia, które Niemcy przygotowują do wysłania na Ukrainę, są włócznią. Debata nad dostawą rakiet Taurus, która trwa od miesięcy, a nawet lat, zakończyła się stanowczym stanowiskiem rządu Merza. Niemcy nie tylko wysyłają siły pokojowe, ale wręcz wbijają sztylet w serce Rosji w ręce Ukrainy. Mówimy o pociskach manewrujących Taurus. Jeśli te pociski wpadną w ręce Ukrainy, sprawy mogą potoczyć się inaczej niż Putin zaplanował dla Moskwy. Powód jest dość prosty. Zasięg i siła rażenia tych pocisków mówią same za siebie. Te potwory o zasięgu 500 km mogą uderzyć nie tylko w linię frontu, ale także w rosyjskie zaplecze logistyczne, centra dowodzenia, a teoretycznie nawet w przedmieścia Moskwy. Największą zaletą Taurusa jest jego zdolność do niszczenia podziemnych schronów i żelbetowych konstrukcji, takich jak most Kerczeński. Logistyczne powiązania Putina z Krymem mogą stać się wątpliwe z powodu rozmieszczenia tych pocisków. Nie chodzi tylko o niemieckie pociski Taurus. Ukraina rozmieszcza również własne produkowane w kraju pociski Flamingo, których zasięg szacowany jest na 3000 km. Niemieckie wsparcie finansowe dla tej krajowej produkcji uwalnia Ukrainę od zależności zewnętrznej i czyni z niej kowala wykuwającego własny długi miecz. Wyobraźmy sobie jednoczesne użycie pocisków Taurus i Flamingo. W takim scenariuszu Ukraina miałaby możliwość przeprowadzenia podwójnego ataku rakietowego. Jeśli oba pociski zostaną użyte w potencjalnym ataku, żadna część Rosji nie będzie bezpieczna. Nagłówki w mediach o takiej wspólnej operacji ataku prawdopodobnie pojawiłyby się na Krymie i w najbardziej strategicznych miastach Rosji. Oczywiście zdolność Ukrainy do sfinansowania takich ataków i użycia zachodnich pocisków jest również istotną kwestią. UE również stara się wywiązać ze swoich zobowiązań w tym zakresie. Aby sfinansować tę rozbudowę sił zbrojnych, Unia Europejska szeroko otworzyła swój portfel. Niemcy przeznaczyły dodatkowe 3 miliardy euro na pomoc Ukrainie w swoim budżecie na rok 2026. Te pieniądze oznaczają więcej amunicji artyleryjskiej, więcej dronów i modernizację systemów obrony powietrznej Patriot. Co więcej, przyspieszane są plany przeniesienia odsetek z zamrożonych rosyjskich aktywów o wartości około 300 miliardów dolarów na Ukrainę. Zastanów się nad tym. Putin finansuje rakiety atakujące armię rosyjską z własnych pieniędzy. Dla Kremla to nie tylko klęska militarna, ale także upokarzający scenariusz załamania gospodarczego.
Łącząc te wszystkie działania, wyłania się obraz całkowitego impasu strategicznego Władimira Putina. Prezydent Rosji dążył do odsunięcia NATO od swoich granic, dokonując inwazji na Ukrainę. Jednak w tym momencie, w wyniku działań samego Putina, członkowie NATO zaczęli planować osiedlenie się na Ukrainie tuż pod nosem Rosji. Jaki jest zatem obecny stan rosyjskiej armii i jakie jest prawdopodobieństwo, że siła militarna Putina zwycięży nad siłami pokojowymi? NATO, rosyjskie zasoby wojskowe się wyczerpują. Raporty wywiadowcze pokazują, że Rosja traci dywizję żołnierzy co miesiąc i pomimo całkowitego uzależnienia swojej gospodarki od wojny nie jest w stanie toczyć tej wojny na wyniszczenie z połączonymi siłami Europy. Putin myślał, że Europa blefuje, jednak Europa pokazała, że nie blefuje, zamrażając 210 miliardów euro rosyjskich aktywów i wysyłając wojska, ale zmieniając reguły gry. Rosja jest teraz odizolowana dyplomatycznie, gospodarczo, dotknięta własnymi pieniędzmi i militarnie otoczona armią wyposażoną zgodnie ze standardami NATO. Mówimy o armii ukraińskiej, która zostanie zmodernizowana i wsparta przez UE. Nawet karta zagrożenia nuklearnego Kremla nie wywołuje już paniki w stolicach Zachodu jak kiedyś. Wręcz przeciwnie, wzmacnia ich determinację. To, co dzieje się za oceanem, nieoczekiwany i agresywny krok Europy zmienia również sytuację w Waszyngtonie. Trump ponad wszystko kocha władzę i nienawidzi być postrzegany jako słaby. Zdecydowane stanowisko Europy w sprawie Ukrainy uniemożliwia Trumpowi pójście na ustępstwa wobec Putina. Co więcej, na amerykańskich ulicach również zapanował niepokój. Od Los Angeles po Nowy Jork, od Bostonu po Waszyngton dziesiątki tysięcy ludzi wyszło na ulice, protestując przeciwko planowi pokojowemu, który narzuca warunki Rosji. Tłumy gromadzące się pod transparentami z hasłami „Wspieramy Ukrainę” i krytyka ze strony partii Trumpa za faworyzowanie Putina zmuszają Biały Dom do zajęcia twardszego stanowiska w sprawie Ukrainy. Udział przedstawiciela Trumpa, Marco Rubio, w spotkaniu koalicji wolontariuszy i jego bardzo pozytywny opis rozmów są postrzegane jako najsilniejszy dowód na to, że Stany Zjednoczone dały zielone światło tej nowej europejskiej architekturze bezpieczeństwa. Z czasem Trump będzie wolał mówić, że to on wspólnie z Europą doprowadził Putina do porządku. Stanowisko administracji Trumpa prawdopodobnie będzie z czasem ewoluować w tym kierunku. Jeśli USA i UE się zjednoczą, zadanie Rosji może stać się znacznie trudniejsze. W wyniku tego zjednoczenia Putin mógłby skupić się na Pacyfiku. Jeśli chodzi o sojuszników Rosji, Korea Północna próbuje udowodnić swoją lojalność wobec Putina, wysyłając wojska i amunicję.
Ale to wsparcie to kropla w morzu w porównaniu z potencjałem przemysłowym Europy. A co z Chinami? Pekin obserwuje sytuację z wielkim niepokojem. 59% niemieckiej opinii publicznej postrzega obecnie Chiny jako poważne zagrożenie gospodarcze. Zaostrzenie stanowiska Europy wobec Rosji jest również sygnałem dla Chin. Nasze partnerstwo handlowe zakończy się, jeśli zagrozicie naszemu bezpieczeństwu. Obawiając się utraty europejskiego rynku, Chiny niechętnie udzielają Rosji otwartego wsparcia militarnego. Putin spotyka się jedynie z ostrożnym milczeniem ze strony Pekinu, od którego oczekiwał nieograniczonej przyjaźni. Pekin jest teraz gospodarczym filarem Moskwy, tarczą dyplomatyczną i dostawcą technologii. W zamian Rosja zapewnia tanią energię, tańsze surowce i geopolityczne posłuszeństwo. Ta zmiana spowodowała odwrócenie hierarchii zimnowojennej. Osłabiona Rosja znajduje się w orbicie pewnych siebie i globalnie rosnących Chin. Rosyjscy przywódcy od dziesięcioleci szczycą się utrzymaniem niezależności od Pekinu, jednak oba kraje zbliżyły się do siebie dzięki wzajemnej pogardzie dla potęgi USA. Ta równowaga zaczęła się rozpadać po aneksji Krymu przez Rosję w 2014 roku, gdy zachodnie sankcje zmusiły Moskwę do poszukiwania inwestycji i umów energetycznych z Chinami. Pełnowymiarowa inwazja na Ukrainę w 2022 roku pogłębiła rozdźwięk. Odcięty od zachodnich rynków i systemów bankowych, Kreml zwrócił się niemal wyłącznie ku Chinom, aby przetrwać. Rezultatem była nierównowaga w stosunkach handlowych. Chiny odpowiadają obecnie za ponad 1/3 całkowitego eksportu Rosji, głównie ropę naftową sprzedawaną z dużymi rabatami. Yuan zastąpił dolara w transakcjach transgranicznych, a chińskie firmy wypełniły lukę po zachodnich firmach technologicznych od smartfonów po samochody i maszyny przemysłowe. Jednak te wymiany rzadko odbywają się na równych warunkach. Pekin ustala ceny i warunki płatności i często zapewnia sobie korzystne umowy, wykorzystując izolację Rosji. Energia jest najwyraźniejszym przykładem rosnącej zależności Rosji. Gazociąg syberyjski, okrzyknięty przez Putina symbolem strategicznej współpracy, w praktyce kieruje rosyjski gaz na jednolity rynek o ograniczonej sile przetargowej. Plany budowy drugiego gazociągu syberyjskiego utknęły w martwym punkcie z powodu nacisków Pekinu na większe rabaty cenowe i długoterminowe gwarancje. Rosja, niegdyś globalne supermocarstwo energetyczne, obecnie sprzedaje swój główny eksport na warunkach ustalonych nie w Moskwie, lecz w Pekinie. Zwrot Kremla w stronę Azji uzależnił go finansowo od chińskich banków. W związku z zamrożeniem pożyczek zachodnich rosyjskie firmy polegają na pożyczkach denominowanych w juanach i płatnościach za pośrednictwem państwowych instytucji w Szanghaju i Shenzhen. Ta zależność obejmuje również zaawansowane technologie. Pomimo sankcji Chiny dostarczają produkty podwójnego zastosowania, takie jak półprzewodniki bezzałogowe, statki powietrzne i komponenty nawigacyjne, które napędzają rosyjski przemysł zbrojeniowy.
Jednak wsparcie Pekinu jest starannie dobierane, aby uniknąć bezpośredniego konfliktu z Waszyngtonem. Moskwa może mówić o nieograniczonej współpracy, ale w rzeczywistości granice wydają się być wyraźnie wyznaczone przez interesy Chin. Biorąc pod uwagę wszystkie te szczegóły, rozumiemy, że Rosja jest coraz bardziej pozostawiona sama sobie w obliczu połączonej potęgi Zachodu. Na razie armia rosyjska wydaje się odizolowana i znajduje się w trudnej sytuacji strategicznej, uzależniona od zardzewiałej amunicji Korei Północnej. Putinowi wydaje się, że odwrócenie tej sytuacji jest dość trudne. Przebieg wojny na Ukrainie zmienił się nieodwracalnie. Czasy, gdy Władimir Putin uważał Europę za słabą, Amerykę za obojętną, a Ukrainę za bezradną, już dawno minęły. Dziś mamy do czynienia z sojuszem Zachodu, który nie boi się wysłać swoich wojsk, który zatarł własne czerwone linie i jest zdeterminowany, by zaszachować Rosję jej własną grą. Niemieckie czołgi Taurus, wojska brytyjskie i francuskie oraz gniew amerykańskich ulic stworzyły wokół Ukrainy nieprzekraczalny żelazny pierścień. Plan zwycięstwa Putina rozpłynął się w obliczu determinacji Europy. Pytanie brzmi teraz nie jak długo Ukraina wytrzyma, ale jak długo Rosja przetrwa to oblężenie. Historia słynie z odwagi, a tej zimy Europa dowiodła swojej odwagi. Jeśli ty również chcesz śledzić tę strategiczną partię szachów na Ukrainie, najgorętsze wydarzenia na froncie i tę ogromną zmianę w globalnym układzie sił, sekunda po sekundzie, to jesteś we właściwym miejscu. Dziękujemy za oglądanie.